Cześć kochani, słuchajcie, specjalnie dla was pobawię się w reportera Semilac TV, w waszej telewizji, kanału, który zabierze was na najlepsze imprezy w mieście, gdzie będziemy śledzić najnowsze trendy i będziemy szukać inspiracji. Dzisiaj miała być inspiracja dla nas Klub 54 albo Wendy Warhol. Jak ty się odnalazłaś w tym temacie?
Muszę ci powiedzieć, że ja niestety to zignorowałam. Wydaje mi się, że ja nie muszę się jakoś sztywno trzymać reguł, które mi są narzucane. To jest oczywiście zabawa, ale wiesz, po pierwsze jestem dziennikarką, po drugie jestem gdzieś tam matką dzieciom, więc styl klubu 54 <laughs> myślę, żeby mnie przerósł jednak. A poza tym, jeśli już, no to wydaje mi się, że to rozcięcie tutaj, prawda?
Rozcięcie, jeszcze myślę, że to oko, które tutaj zdobi twoją marynarkę, absolutnie również nawiązuje do Wendy'ego Warhola.
Tak, no właśnie. Gdzieś tam jest nawiązanie. Tak.
Więc cekiny z szafy, cekiny na siebie i fru.
Czyli na bogato.
Na bogato, no wiesz, my jesteśmy tą częścią klubu, która po prostu lubi błyszczeć.
W każdym razie bardziej zasięgnęłam inspiracją mojej mamy, pytając ją, co ona zakładała i co ona najbardziej pamięta i tym się raczej starałam kierować. I właśnie mama mówi, a może dzisiaj loki, może afro.
Maćku, ty jak zwykle klasyczna elegancja, od lat się nie zmienia. Najbezpieczniej tak jest, czy po prostu swoją całą inspirację, swój cały potencjał masz przekierowany na swoje kolekcje?
Wiesz co, no, myślę, że bycie modnym to jest też znalezienie swojego stylu. Ja swój styl odnalazłem już kilka lat temu i tak się dobrze czuję, czuję się sobą. To jest najważniejsze chyba w ubieraniu się.
Inspiracji szukam w kolorowych pismach modowych, Vogue, Harper's Bazaar.
O, czyli górna półka. A co z wyborem kolorów?
Zawsze.
Oddajesz się specjaliście, czy masz...
Nie, sama wybieram. Zawsze wybieram, co czuję.
Sama wybierasz?
Raczej wchodzę w takie stonowane klimaty, albo czerwień, albo jakiś róż.
Lubię kolory. Latem uwielbiam kombinować, robić różne ombre, każdy paznokieć inny i tak dalej.
Ekstrawagancja. Oddajesz się w ręce specjalistów, czy z koleżankami umawiasz się na popołudniową herbatkę i malujecie sobie paznokcie, piłujecie?
Tak. Nie. Nie. Chodzę do mojej pani Beatki i ona decyduje. Żele teraz akryle, rozumiesz, hybryda.
Pozdrawiamy. A właśnie, jeszcze hybrydy, właśnie.
Tak, tak.
Dobierasz też specjalnie stylizację paznokci do swojego stroju, czy jest ci to obojętne?
Tak, absolutnie tak. Wydaje mi się, że to jest ważne. Akurat wiesz, w tej sytuacji, kiedy nie do końca czuję się sprawna manualnie, więc mam absolutnie jakiś taki przeźroczysty, półprzeźroczysty lakier.
Ale nie mów, że sama sobie robisz.
Nie, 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 nie. W tej sytuacji nie mogłabym, ale nigdy tego nie robię.
Rozumiem.
To jest duża przyjemność jednak spędzić trochę czasu na kombinowaniu.
I dobierasz kolory do stylizacji, do sukienki, do spodni?
Nie, do mojego nastroju.
A rozumiem, czyli co, zimą jest mniej kolorowo, latem, wiosną, a różnie.
A różnie, wiesz, to wszystko zależy. Czasem jestem na bakier z zimą, bo trzeba trochę ożywić sytuację.
Zwracasz uwagę na dłonie?
Paznokcie mężczyźni.
Tak.
<laughs> U facetów?
Czy zwracasz uwagę? No tak.
Bardzo. Oczywiście, że zwracam uwagę. Jak facet ma długie paznokcie, No to już ma u mnie bardzo wielkiego minusa. Ja uważam, że facet powinien mieć czyste, zadbane dłonie, przycięte równo.
Ja na przykład sam sobie robię manicure, ale czasami też jak mi się spieszy, to wiadomo, że pójdę gdzieś, ale najbardziej jestem zadowolony, jeżeli sam sobie zrobię ten manicure.
Na pewno dbam o to, żeby mieć paznokcie zrobione i jakoś nie mieć brudne. To jest najważniejsze też, szczególnie jak masz kontakt z ludźmi.
Moimi rozmówczyniami jest Magda i Laura, dziewczyny, które wygrały nagrodę Semilac. Semi Girls przybyły tutaj z jakiego powodu?
Wygrałyśmy ogólnie konkurs Semilaca, cały czas śledzimy profil i zawsze chciałyśmy być na takiej gali. Jest to dla mnie super prezent z okazji imienin i bardzo chciałam zabrać na tą galę moją przyjaciółkę i moje marzenie się spełniło dzięki Semilacowi.
A jak przyjaciółka się odnajduje?
Gala była rewelacyjna i bardzo interesująca. Pierwsze takie wydarzenie w moim życiu, więc na pewno będę bardzo miło wspominać.
Semilac jest jedną z najpopularniejszych marek wśród lakierów hybrydowych, po którą sięgają nie tylko kobiety z pierwszych stron gazet, ale również te, które spotykamy na co dzień. To marka, która ma najwyższą jakość, ale również i trwałość, ponieważ takimi pięknymi kolorami możemy się cieszyć przez 21 dni.
Wielka Gala Gwiazd już za nami, ale to nie wszystko, co mamy dla Was, dlatego subskrybujcie nasz kanał, śledźcie nasze poczynania. Jesteśmy tam, gdzie być powinniśmy. Dla Was i z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie, Leszek Stanek.